Dzień dobry, wagi. Agnieszka Sovilo z tej strony. Ja będę stawiać dla Was runki na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Poproszę o łapkę w górę i poproszę o subskrypcję i poproszę o jakieś wspaniałe komentarze. I już nie przedłużam. I już patrzę, co tu się będzie u wag działo w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pańskiego. No. No. No, no dobrze, no dobrze, dobrze, dobrze. Pieniążki, pieniążki, kochane pieniążki. Ojejku, jejku, pieniądze i miłość razem, coś tutaj chyba jest nie halo. <laughs> Halo jest, Jezus Maria. Jezus Maria, patrzcie, co tu się dzieje. Myszki moje, pierwsza i podstawowa rzecz, jaką tutaj macie, nie wiedzieć dlaczego, może zasłużyłyście sobie, co jest błogosławieństwo przede wszystkim, jeżeli chodzi o podreperowanie, podreperowanie budżetu, jeżeli chodzi o sprawy miłości, jeżeli chodzi o sprawy partnerstwa, jeżeli chodzi o poznanie generalnie rzecz biorąc odpowiedniej osoby do związku. Jeżeli tego nie zrobiłyście w ciągu siedmiu tygodni przed grudniem, <coughs> w tym czasie siedmiu tygodni do grudnia, to tu już wchodzi bezapelacyjna energia, która mówi: proszę, masz, masz i se rób z tym, co chcesz. Przychodzi generalnie rzecz biorąc do Was ktoś spod znaków powietrznych, albo generalnie raczej znaki powietrzne, chociaż tutaj może być byk, tu może być tak samo koziorożec i może być jakieś baraniątko, że tak powiem, które e, e, przychodzi i mówi: halo, jestem, bierzesz mnie czy nie? I to jest osoba, która, którą możecie poznać przy um, sprawach pracy, przy sprawach załatwiania jakichś finansów, być może wycofywania jakiejś lokaty. Raczej bym powiedziała przy kończeniu czegoś finansowo, żeby um, zyskać. E, tak, czy można tak zrobić? <laughs> Można. E, I generalnie rzecz biorąc, poprzez jakąś wymianę, poprzez jakieś, nie wiem, może wy pójdziecie do kantoru, generalnie rzecz biorąc, będziecie wymieniać jakąś walutę i to się wydarzy. Ale także jest pokazane, że jesteście w stanie poznać tą osobę przy wszystkich sprawach, które są załatwiane z okazji świąt. Nie wiem, jedziesz, bo to jest też przy zakupach, przy, zwracajcie na to uwagę, bo to może być taka sytuacja, że wy naprawdę przy zakupach czegoś, nie wiem, choinki, czegokolwiek, po prostu złapiecie kontakt z kimś, kto, no gdzie zaiskrzy, no po prostu zaiskrzy. W partnerstwach doskonałe energie są tutaj pokazane, bo teraz tak, z przełożenia pokazywały się generalnie rzecz biorąc sprawy, które informowały o tym, że jakby te wagi, które miały już załatwić, bo te, które nie załatwiły i, a miały załatwić, to ja ich w ogóle nie biorę pod uwagę. To na y, czytania prywatne proszę, bo tu szkoda po prostu y, tym y, infekować tą energią y, czytanie.
Te, które miały już załatwić pewne rzeczy i były niewybaczalne pewne sprawy, jeżeli chodzi o związek, były absolutnie nie, niemożliwe już do wytrzymania, że tak powiem, relacje. Kompletny brak równowagi, brak dawania, brania, brak generalnie rzecz biorąc hojności w czymkolwiek, w miłości, w pieniądzach, w, w seksie, w czymkolwiek. One już po prostu zrobiły porządki, one już teraz są otwarte na to, mało tego, dajecie sobie radę fajnie, bo karty pokazują, że wy uwalniając się spod takich związków, natychmiast jakby odzyskujecie swoją urodę, swoją taką um, wagową, taką wenusową energię, taką, taką, że aż chce się na was patrzeć i nie da się was nie zauważyć. Dlatego to jest bardzo fajny czas. Mnie się to podoba, co ja tutaj widzę. Zobaczmy w rodzinach. Dobrze, tylko zwracamy uwagę na wszystkiego rodzaju czyraki, różne inne jakieś tam e, narośle, jakieś owrzodzenia, tego typu rzeczy. Może się zrobiłyście przez chore e, małżeństwo albo chory związek. Zwracamy na to uwagę generalnie rzecz biorąc i nie produkujemy myśli wątpliwych jakości. Nie produkujemy. Już nie produkujemy. To się pokazuje jako największe zagrożenie, generalnie rzecz biorąc, w zdrowiu. Jakie myśli, takie zdrowie, no. Co tu dużo mówić. E, summa summarum w każdym bądź razie dla niektórych z Was będzie tutaj, nie wiem, może się staracie właśnie o wyłączność opieki nad dziećmi generalnie. Może mm, jest to sytuacja, gdzie trzeba będzie po prostu stanąć na wysokości zadania i e, nad tym się zastanowić, bo dla niektórych z Was pokazuje się właśnie albo przejęcie opieki nad kimś z rodziny, <clears throat> pomoc w tej opiece, albo autentyczne, generalnie rzecz biorąc, staranie się o opiekę wyłączną. E, po prostu. Możecie też otrzymać takie dokumenty. No, cholera wie. Dobrze, w pracy bardzo dobrze, przy czym najlepiej mają się te wagi, które będą ciągle gdzieś biegały, jeździły, ich praca jest w ruchu, ich praca jest z elektroniką, ich praca jest generalnie rzecz biorąc przy sprawach, nawet bym powiedziała te, które tańczą i śpiewają i, i malują, też będą miały <laughs> bardzo dobrze. Wszystkie te z wag, które zastanawiają się nad pracą na przykład wyjazdową albo inaczej, czy nie zrobić jakichś eventów, czy nie zorganizować jakichś świątecznych takich imprez, może macie swoje restauracje, może macie jakieś sale, coś podobnego. Bardzo dobrze się będą miały te, które właśnie teraz wesela jakieś będą robiły, jakieś śluby, no po prostu rewelacje, naprawdę, fenomenalnie. Przy czym niektórym z Was może opaść szczęka na to, co się będzie w grudniu działo, jeżeli chodzi o nadmiar. Nadmiar tego wszystkiego, a, a waga ma tylko dwie ręce, dwie nogi i jeden łeb i tak naprawdę co ona ma zrobić? No co ona ma zrobić? No zaprzęgnąć ludzi do pracy, no co masz zrobić? No Boże Święty. No przecież to jest proste.
Do, no, <laughs> przepraszam. Krótko mówiąc, waga w styczniu. <laughs> Waga się pokazuje jako osoba, która jak widzi w kalendarzu pierwszy styczeń, to jest tak wykończona tym grudniem, że już nie ma siły na co. Na wszystko nie ma siły. Ale co jest najciekawsze, nie będziesz miała sił, to tak samo na pierdoły. Ty się przestaniesz przejmować jakimiś pajacami, debilami, którzy po prostu cały czas ucinali, że tak powiem, kupony od twoich nerwów, od tego, że ty się przejmowałaś wszystkim, że ty byłaś jakby tym pierwowzorem do tego, co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić i tak dalej. Że to ty trzymałaś w ryzach tak naprawdę większość przedsięwzięć. Po prostu, generalnie rzecz biorąc, masz ich z głowy. Tu jest też pokazana jedna bardzo ważna rzecz, nie przesadź. W trak- jeszcze jedna sprawa, Boże Święty, już widzicie, lecą, lecą, lecą. Um, wszystkie imprezy, wszystkie sylwestry, wszystkie wyjazdy, na jakiekolwiek imprezy w plenerze, w cudzysłowie, nie wiesz, je, idziesz w góry, jedziesz na Majorkę, jedziesz na przykład na Malediwy, spędzić Sylwestra są pokazane rewelacyjnie. Jedyna rzecz tylko, jedna jedyna. Może się zdarzyć i to nie jest sytuacja, nie, to nie jest żaden Srirus i tak dalej. Tu się może zdarzyć, że przy zmianach, że tak powiem, temperatur, zmianach środowiska, ty możesz ze względu na sam fakt, że wracasz w miejsce, które albo jest zmieniona temperatura, albo po prostu kojarzy ci się z czymś, co Boże, po co ja tu wracam? Z tej podróży, z tego Sylwestra, ty możesz po prostu sobie z początkiem stycznia zachorować. Znaczy, ja bym nie miała nic przeciwko, gdybym miała tak ten zarobiony grudzień. Muszę wam <laughs> powiedzieć. Ja mówię, oczywiście. W piżamkę już się kładę, misia tylko biorę i leżę. Nie mogę, bo jestem chora. Odpoczynek. Ale ty możesz mieć taki mały problem generalnie rzecz biorąc, bo ty jesteś pokazany jako pracoholik, jako nie do końca normalny człowiek, że tak powiem, jeżeli chodzi o obowiązki. Także tutaj yy, wzmocnić się. Przypina, wiesz, to zrób tak, żeby temu przeciwdziałać, a nie iść jak, jak że tak powiem, prosto w problemy, tak? Czyli zakładasz jakiś kożuch, nie wiem, cokolwiek, zakładasz czapkę, szalik, jak wracasz do, do domu, gdzie jest zimno, na przykład po tych wojażach, po tych wszystkich innych rzeczach i jest wszystko w porządku. Tak, dla niektórych będzie zmiana, przełom generalnie rzecz biorąc, właściwie tak, te z Was, które, ja w ogóle nawet nie będę wspominać o żadnych rzeczach dotyczących generalnie rzecz biorąc zaciągania kredytów, różnych innych spraw, bo one się pokazują tutaj kompletnie w zakazowej energii. Natomiast może się okazać, że niektóre wagi z końcem roku, dokładnie z końcem roku, i to jest okres osiem dni od końca roku, przez te osiem dni w końcówce, mogą dostać wiadomość, że coś sprzedały, coś, co długi czas generalnie rzecz biorąc było zawieszone, było generalnie, że albo w wadze, w wadze, w waszym znaku, <clears throat> wrzesień, październik, że po prostu nie poszło, coś było zawieszone i teraz to się odwiesza i jesteście zadowolone bardzo. Tak to wygląda mniej więcej. Dobrze, na te stany zapalne właśnie, wrzody, różne inne pierdoły, to mogą być jakieś narośle, które pękają i tak dalej. Proszę zwrócić uwagę, te z Was, które muszą iść do ginekologa, bo tam się coś kiedyś jeszcze coś tam działo, proszę zapierdzielać do ginekologa, bo tam mogą być faktycznie przy sprawach rodnych jakieś e, <clears throat> rzeczy, które ten, które no takie nie ten, niefajne są, nie chcemy ich, no nie? I problemy skórne tutaj się pokazywały, ale to raczej z diety i z pewnych <clears throat> wyskokowych, że tak powiem, spraw. Kochani, ja Wam daję buziaczka. Ja Wam życzę w ogóle wspaniałego grudnia. Ja Wam życzę po prostu takiego grudnia jak nigdy w życiu wcześniej. Życzę Wam wspaniałych świąt. Życzę Wam rewelacyjnej zabawy w Sylwestra i jeżeli tylko możecie, to wyjedźcie gdzieś. Zmieńcie otoczenie. Tylko miejcie w torbie gdzieś tam ciepłe rzeczy, które, które faktycznie Wam się przydadzą, jak będziecie wracać do zimnego. Buziaki Wam daję. A jeszcze poczekajcie chwilkę. <clears throat> Tylko jeszcze jedna rzecz. Nie, nie, nic już. Buziaczki, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w styczniu albo na prywatnych tych czytaniach. Pa!